Cześć, ja jestem Słomiany, a to jest opinia na temat 670 chapteru Naruto. Poprzedni chapter wskazywał na to, że Naruto się wreszcie obudził. I faktycznie tak się stało, tyle że on nie obudził się ogólnie, że w tej przestrzeni, którą stworzył Obito, ten jego wymiar, tylko obudził się w swoim własnym umyśle. Czyli no, obudził się jego umysł, a jeszcze przytomność taka ogólna mu nie wróciła. No i sam początek czapka, który oceniam, w ogóle chapter oceniam świetnie, ale bardzo mnie zaciekawił i bardzo mi się przyjemnie czytało, mimo że był niesamowicie przegadany, od samego początku do końca nie było żadnej akcji. To podobało mi się, ponieważ już od samego początku mamy postać, tajemniczą postać, ale widzimy jej płaszcz i tak, mędrzec sześciu ścieżek. Tylko byłem ciekawy, kiedy Naruto się skapnie. Jeżeli chodzi o tę inteligencję Naruto, no to on na samym początku nic nie czaił kompletnie z wypowiedzi mędrca. No i w sumie fajnie, bo gdyby jakoś, nie wiem, naszło go jakieś olśnienie, Naruto, jak wiemy, od samego początku był tępy, głupi jak but. No i byłoby dziwne, gdyby tym razem zachował się inaczej. Więc tak naprawdę Kishimoto zostawił go w tym swoim naturalnym stanie. No nie wymuszał jakichś, nie wiem, nie wiadomo jakich zachowań, tylko pokazał nam takiego starego Naruto. Tępy, nic nie czai, mimo że mędrzec naprawdę mówił prostym językiem, przynajmniej dla mnie. No ale to jest Naruto. Głupi, bo głupi, ale mimo wszystko, no, bohater mangi. I tak się zastanawiam, jakim cudem mędrzec pojawił się w umyśle Naruto. Może chodzi o to, że w każdym umyśle shinobi, w każdym shinobi, ten mędrzec tkwi w postaci czakry, bo on powiedział, że on jest bytem, mędrzec powiedział, że on jest bytem, który jest czakrą. No i mędrzec mówił, że szukał Naruto już od pokoleń, od wieków. No, pofatygował się facet, nie ma co. No i jeszcze mam takie jedno wyjaśnienie, jedną teorię może, że może mędrzec jest czakrą, może on tkwi faktycznie w każdym shinobi, ale może też być tak, że on tkwił w czakrze ogniastych bestii. Jak wiemy, Obito zaczął przekazywać mu na nowo Naruto przekazywać tę czakrę ogniastych bestii, więc może był ukryty w tej czakrze. Nie mam pojęcia. Mówię, te dwie możliwości, a może jest zupełnie inaczej. I okazało się, że mędrzec sześciu ścieżek stworzył ninjutsu, a nie ninjutsu. No to się całkowicie nie zgadza z tym, co nam wcześniej przedstawiano w Naruto. Że podobno mędrzec stworzył ninjutsu. On stworzył wszystko. A to ninjutsu. Ale wiadomo, inaczej historia brzmi z ust człowieka, który przeżył, który... No, to jest mędrzec sześciu ścieżek. On stworzył cały świat shinobi. Więc z jego ust to jest bardziej wiarygodne niż z, nie wiem, z historii przekazywanych przez pokolenia.
Że naprawdę tkwiło to w historii Shinobi, ale tak naprawdę ta historia była zniekształcona. Że ona nie zakładała, że mędrzec stworzył ninjutsu, nie powiedziała o tym, tylko że ninjutsu. I my przez całą serię byliśmy utrzymywani w tym przekonaniu, że mędrzec stworzył wszystko. Wraz z ninjutsu. No i mędrzec mówi, że nie mów tak, bo ja stworzyłem ninjutsu, a nie ninjutsu. No i okazało się, że mędrzec wraz ze swoim bratem w swoim ciele zapieczętował połowę czakry Jubiego. Więc tak mi się wydaje, że pod koniec tej rozmowy z Naruto mędrzec może mu oddać tę czakrę Jubiego. W sumie to czy naciągane byłoby nie, bo w końcu mędrzec pofatygował się, żeby znaleźć Naruciaka. Więc tak byłoby troszeczkę głupio, gdyby Naruciak odszedł z niczym. Że tak naprawdę no, spotkał mędrca, którego szukał przez ileś tam, no nie wiem, setki, tysiące lat, a tutaj no wyszedł z niczym. No i mędrzec powiedział, że w Naruto przebudził się Ashura, czyli słabszy syn, który nie odziedziczył tak wielkiej siły jak jego drugi brat, bo miał dwóch synów. Ten drugi był o wiele silniejszy, odziedziczył Sharingana, natomiast ten drugi no, miał siłę zjednywania sobie ludzi, że ludzie za nim podążali. Więc wychodzi na to, że Naruto miał tę swoją moc zjednywania ludzi, jak wiemy, Gaara się nawrócił, Tobi się nawrócił, no, że to wszystko dzięki temu, że w swoim ciele, znaczy no w ogóle, w swoim istnieniu, w swojej duszy, dobra, nieważne, on ma Ashurę. On jest wcieleniem Ashury, więc to wszystko, czego on dokonał, no to było dziełem Ashury. Czy to prawda on odziedziczył cechy po nim. No i tyle. Ten chapter naprawdę mi się bardzo podobał. Oceniam go naprawdę pozytywnie. Był przegadany, ale to nic nie szkodzi, ponieważ dowiedzieliśmy się naprawdę czegoś ciekawego, więc jestem naprawdę uradowany tym. No i tyle. Jeżeli moja opinia Wam się podobała, to oczywiście mile widziana łapka w górę. Dzięki za oglądanie wszystkim. Na razie.